I tak jak już pan docent wspomniał, choroby zapalne mięśnia sercowego są troszeczkę taką porzuconą częścią kardiologii. Jeżeli chodzi o wytyczne dotyczące leczenia chorób osierdzia, to mają już troszeczkę lat, bo to jest rok dwa tysiące piętnasty i dotychczas nie doczekaliśmy się update'u i tak naprawdę to są już chyba najstarsze nasze obowiązujące wytyczne. Zespoły osierdziowe są to schorzenia osierdzia o różnym obrazie klinicznym, w których poszczególne objawy podmiotowe i przedmiotowe można powiązać w określone zespoły chorobowe. I mamy tutaj właśnie zapalenie osierdzia, gromadzenie się płynu w worku osierdziowym, tamponadę serca i zaciskające zapalenie osierdzia. My dzisiaj skupimy się głównie na zapaleniu osierdzia, ale na koniec poświęcę również kilka slajdów zaciskającemu zapaleniu osierdzia. Jeżeli chodzi o etiologię chorób osierdzia, to w naszych wytycznych mamy bardzo taką obszerną tabelkę, która szczegółowo nam tutaj pokazuje, że tak naprawdę zapalenie osierdzia, czy też choroby osierdzia mogą towarzyszyć wybranym jednostkom chorobowym z zakresu zarówno chorób zakaźnych, ale nie tylko, ponieważ mamy tutaj jeszcze choroby autoimmunologiczne, schorzenia nowotworowe, choroby metaboliczne, zmiany jakieś polekowe, czy też pourazowe i jatrogenne. Zapalenie osierdzia możemy podzielić na ostre, na którym się dzisiaj szczegółowo skupimy, nawracające, czyli to jest taka sytuacja, gdy mieliśmy rozpoznanie pierwszorazowe ostrego zapalenia osierdzia, pacjent wydawało nam się, że już wyzdrowiał, nie miał objawów i po czterech, po minimum czterech do sześciu tygodni te objawy ponownie nawróciły. Następnie mamy przetrwałe zapalenie osierdzia, które trwa powyżej czterech do sześciu tygodni, ale poniżej trzech miesięcy bez remisji, i przewlekłe zapalenie osierdzia, czyli takie trwające powyżej trzech miesięcy. Aby zdiagnozować ostre zapalenie osierdzia, musimy mieć spełnione co najmniej dwa spośród czterech kryteriów, a wśród tych kryteriów mamy ból w klatce piersiowej o charakterze osierdziowym, tarcie osierdziowe, zmiany w E K G pod postacią e, obniżeń odcinka P R i to nam będzie imitowało uniesienia odcinka S T. E, Zmiany te powinny występować w wielu odprowadzeniach oraz płyn w worku osierdziowym, nowy lub też taki, który ulega, swoj-, który ulega zwiększeniu. Inne objawy takie pomocne to oczywiście zwiększenie parametrów stanu zapalnego, czy też wykładniki zapalenia osierdzia w badaniach radiologicznych. W diagnostyce u każdego pacjenta z podejrzeniem zapalenia osierdzia powinniśmy zlecić E K G, echo, R T G klatki piersiowej oraz markery stanu zapalnego i uszkodzenia mięśnia sercowego. No i co dalej z naszym pacjentem?
Jeżeli nie potwierdzimy zapalenia osierdzia, no to oczywiście obowiązuje nas dalsza diagnostyka, a jeżeli potwierdzimy, to musimy sobie ocenić, czy nasz pacjent ma czynniki predykcyjne złego rokowania. Te czynniki predykcyjne złego rokowania podzielone są na dwie grupy, na czynniki predykcyjne złe, złego rokowania większe i mniejsze. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, ponieważ wystarczy, że pacjent ma jeden mniejszy czynnik predykcyjny złego rokowania, to znajduje się on już w grupie pacjentów dużego ryzyka i powinien on zostać przyjęty do szpitala oraz powinien, u niego powinniśmy szukać czynnika etiologicznego zapalenia osierdzia. Wśród czynników predykcyjnych złego rokowania mamy tutaj gorączkę powyżej trzydziestu ośmiu stopni, podostry początek choroby, dużą objętość płynu w worku osierdziowym, czyli powyżej dwudziestu milimetrów, tamponadę serca oraz brak odpowiedzi na standardowe leczenie po przynajmniej tygodniu leczenia. Do mniejszych czynników predykcyjnych złego rokowania należy zapalenie osierdzia oraz mięśnia sercowego równocześnie, immunosupresja, uraz oraz doustne leki przeciwkrzepliwe. Załóżmy, że ten nasz pacjent na izbie przyjęć nie ma żadnego z tych czynników złego rokowania. No to co dalej? Generalnie możemy empirycznie włączyć leczenie przeciwzapalne i ten pacjent może pójść do domu. Po tygodniu powinniśmy ocenić jego odpowiedź, ocenić ponownie E K G i jeżeli odpowiada na leczenie, jego stan się poprawia, nadal może być leczony w trybie ambulatoryjnym. Jeżeli nie ma odpowiedzi na leczenie, to powinniśmy tego chorego hospitalizować i szukać czynnika etiologicznego. Jeżeli chodzi o takie leczenie standardowe naszych chorych, no to tutaj mamy do wyboru kwas acetylosalicylowy lub też niesteroidowe leki przeciwzapalne wraz z kolchicyną oraz inhibitorem pompy protonowej. Nie powinniśmy o tym zapomnieć, ponieważ jak Państwo tutaj widzą, leczenie przeciwzapalne opiera się na bardzo wysokich dawkach. I tutaj mamy tabelkę tak naprawdę już taką bardziej rozszerzoną z suplementów z wytycznych, gdzie mamy szereg leków, które my możemy zastosować. Myślę, że i my w klinice, i Państwo najczęściej mimo wszystko stosują ibuprofen, bo to jest taki najbardziej popularny lek, ale nie należy zapominać, że kwas acetylosalicylowy jest lekiem z wyboru u pacjentów już wcześniej leczonym, leczonych A S A małą dawką z chorobą wieńcową. Jak Państwo widzą, te dawki są no, bardzo wysokie. I jak długo my tych pacjentów leczymy? Pierwszy epizod niepowikłany przez jeden do dwóch tygodni i jeżeli mamy odpowiedź na leczenie, mamy normalizację C R P, no to możemy zmniejszać dawki tych leków i je odstawić. O nawrotach będę mówić w dalszej części prezentacji. No i nasza kolchicyna. Kolchicyna, która wydaje się, że jednak jest w takiej praktyce klinicznej zbyt krótko stosowana, no bo zobaczcie Państwo, tutaj są trzy miesiące w ostrym pierwszym zapaleniu osierdzia, czyli od początku tą kolchicynę musimy stosować i musimy stosować ją długo. Jeżeli chodzi o dawkowanie, to jeżeli mamy szczupłych pacjentów, którzy ważą mniej niż siedemdziesiąt kilogramów, to jest raz dziennie pół miligrama. Jeżeli pacjent waży powyżej siedemdziesięciu kilogramów, to jest ta dawka stosowana dwa razy dziennie. Ale oczywiście tutaj wytyczne dopuszczają redukcję tej dawki. U pacjentów powyżej siedemdziesięciu lat należy tą dawkę zmniejszyć o pięćdziesiąt procent, no i również spojrzeć na clearance kreatyniny, bo jak Państwo tutaj widzą, w zależności od clearance'u kreatyniny również mamy redukcję dawki. Jeżeli clearance wynosi poniżej dziesięciu, to nie powinniśmy stosować kolchicyny. Kolchicyna ma również swoje interakcje i powinniśmy o tym pamiętać. Z takich bardziej, powiedzmy, popularnych leków, które mogą spowodować tutaj pewne problemy, to są makrolidy, które spowalniają metabolizm kolchicyny, również niestety statyny, które zwiększają jej toksyczne działanie na mięśnie, cyklosporyna. Tu generalnie mamy wzajemną, wzajemne nasilenie toksyczności, mamy wzrost, powinniśmy generalnie rozważyć zmianę leczenia lub też zmniejszenie dawki. No i verapamil, nadal część pacjentów stosuje ten lek i należy pamiętać, że kolchicyna zwiększa stężenie verapamilu w surowicy, a verapamil nasila działanie nefrotoksyczne kolchicyny i powinniśmy to szczegółowo kontrolować. Jeżeli chodzi o działania niepożądane, to niestety około dziesięć procent pacjentów ma działania niepożądane ze strony przewodu pokarmowego i to jest najczęstsza przyczyna odstawienia stosowania kolchicyny. Do innych rzadszych działań niepożądanych należy zwiększenie aktywności transaminaz, odwracalna utrata owłosienia, a u poniżej procenta chorych może dojść do supresji szpiku kostnego i do uszkodzenia mięśni. No i mamy jeszcze oczywiście pacjentki w ciąży, zmora chyba wszystkich lekarzy, którzy nie są ginekologami, wszyscy się ich boimy. Na szczęście wytyczne pokazują nam, co zrobić w ostrym zapaleniu osierdzia i w ciąży. Tutaj generalnie ważny jest tydzień ciąży. Jeżeli mamy pacjentkę poniżej dwudziestego tygodnia ciąży, to lekiem pierwszego rzutu jest kwas acetylosalicylowy w mniejszych dawkach niż standardowo. Dopuszczalne są również niesteroidowe leki przeciwzapalne, paracetamol oraz sterydy. Jeżeli mamy pacjentkę powyżej dwudziestego tygodnia ciąży, to tak naprawdę dopuszczalne jedyne, jedynie są sterydy oraz paracetamol. W okresie karmienia piersią dopuszczalne są niesteroidowe leki przeciwzapalne, więc tak naprawdę tutaj dużego problemu już nie ma.
I teraz przejdziemy sobie pokrótce do omówienia swoistych etiologii, bo tak jak wytyczne nam mówią, jeżeli mamy pacjenta wysokiego ryzyka, powinniśmy tej etiologii poszukiwać. Zakażenia wirus, zapalenia wirusowe są najbardziej powszechne tutaj w krajach uprzemysłowionych i na szczęście większość pacjentów wraca do zdrowia bez powikłań, o ile prawidłowo ich leczymy. Testy serologiczne są nieprzydatne, z wyjątkiem oceny zakażenia w kierunku wirusa H I V oraz H C V i powinniśmy w klasie dwa A, czyli należy rozważyć biopsję osierdzia bądź też nasierdzia lub też pobranie płynu osierdziowego na badanie P C R celem jednoznacznego rozpoznania. I w potwierdzonym zakażeniu wirusowym nie zaleca się leczenia kortykosteroidami. Co do leczenia swoistego, to znak zapytania. Generalnie są badania niewielkie, które pokazują, że wlew immunoglobulin może być korzystny na przykład w zakażeniu enterowirusem, C M V, E B V czy parwowirusem B dziewiętnaście. Walgancyklowir był proponowany w perimiokarditis związanym z zakażeniem H H V sześć, ale tak naprawdę jakichś zaleceń konkretnych tutaj nie ma. Może nowe wytyczne przyniosą nam jakąś aktualizację. Na drugim miejscu mamy zakażenie gruźlicze, ale na drugim miejscu nie dlatego, że tutaj w Polsce czy w Europie, ale generalnie w krajach nieuprzemysłowionych, rozwijających się, jest to nadal główna przyczyna zapalenia osierdzia. W Polsce jest to do około czterech procent wszystkich zapaleń, a w krajach rozwijających się jest to powyżej dziewięćdziesięciu procent pacjentów z zakażeniem wirusem H I V oraz pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent pacjentów, którzy wirusem H I V nie są zakażeni. Częściej chorują mężczyźni. Niestety śmiertelność do, w ciągu sześciu miesięcy po rozpoznaniu wynosi między siedemnaście a czterdzieści procent. Musimy jednak pamiętać, że te dane pochodzą z krajów rozwijających się, a w Europie takich szczegółowych danych nie ma, najpewniej ta śmiertelność jest jednak niższa. Jeżeli chodzi o rozpoznanie gruźliczego zapalenia osierdzia, to jednoznaczne rozpoznanie to takie, jeżeli mamy prątki w płynie osierdziowym lub w materiale histologicznym z biopsji osierdzia, a prawdopodobne rozpoznanie jest to takie, kiedy mamy obecność prątków w materiale z innej części ciała, no i mamy wysiękowe zapalenie osierdzia u naszego pacjenta. W wysięku z osierdzia mamy wówczas limfocytozę oraz zwiększenie stężenia interferonu gamma, czy też aktywności deaminazy adenozyny. I generalnie tutaj jeszcze bardziej uprawdopodabnia nam to rozpoznanie dobra odpowiedź kliniczna na zastosowanie leczenia przeciwgruźlicze.
Co do diagnostyki, musimy pamiętać, że trzydzieści procent pacjentów ma zmiany w R T G klatki piersiowej wskazujące na gruźlicę, dlatego też to R T G klatki piersiowej jest w pierwszej klasie zaleceń, jeżeli w ogóle mamy podejrzenie zapalenia osierdzia. U wszystkich pacjentów z podejrzeniem gruźlicy powinniśmy wówczas wykonać perikardiocentezę w celach diagnostycznych. I jako że gruźlica jest takim czynnikiem ryzyka zaciskającego zapalenia osierdzia, można rozważyć doosierdziowe podanie urokinazy. No i teraz co zrobić, kiedy mamy podejrzenia, a my wiemy, że te badania w kierunku prątków przyjdą za cztery sześć tygodni. Jeżeli mamy tutaj rejon endemiczny, to włączamy leczenie przeciw gruźlicy. A jeżeli to nie jest rejon endemiczny dla gruźlicy, no to empirycznie nie zaleca się włączanie takiego leczenia. I jeżeli my włączymy już to leczenie, jeżeli mamy potwierdzenie, to powinniśmy stosować takie leczenie przez sześć miesięcy. Jeżeli nie mamy dobrej odpowiedzi do ośmiu tygodni leczenia przeciwgruźliczego, stan pacjenta się nie poprawia lub też co gorsza, pacjent, pacjent tutaj ma progresję objawów, zaleca się po prostu perikardiektomię w takich przypadkach. A jeszcze rzadziej niż gruźlicze zapalenie osierdzia mamy zapalenia osierdzia o etiologii ropnej. To jest już bardzo rzadko, poniżej jednego procenta przypadków. Głównie to są gronkowce, paciorkowce czy też dwoinka zapalenia płuc. Należy pamiętać, że powyżej pięćdziesięciu procent pacjentów ma wówczas również zmiany w płucach, czy to jest ropniak, czy też zapalenie płuc. To są również pacjenci, którzy przebyli leczenie kardiochirurgiczne w ostatnim czasie. Wówczas dominuje Staphylococcus aureus oraz zakażenia grzybicze. Generalnie przebieg jest bardzo ciężki, z wysoką gorączką, często mamy sepsę i oczywiście tutaj w pierwszej klasie zaleceń mamy perikardiocentezę. I powinniśmy pobrać ten płyn na badania bakteriologiczne, mykologiczne oraz w kierunku obecności prątków gruźlicy. Generalnie wynik badania płynu osierdziowego często pomaga nam już wstępnie ustalić rozpoznanie, ponieważ w tych zakażeniach ropnych mamy bardzo niski stosunek stężenia glukozy w płynie osierdziowym do surowicy. On najczęściej wynosi około trzy dziesiąte, w zakażeniach gruźliczych jest to około zero przecinek siedem dziesiątych, a w wirusowych generalnie to stężenie powinno być porównywalne. W zakażeniach ropnych oczywiście mamy jeszcze dużą leukocytozę z dużym odsetkiem granulocytów obojętnochłonnych. W gruźlicy, tak jak już mówiłam, mamy limfocytozę. No i co robimy u tych chorych? Musimy założyć drenaż jamy osierdziowej. Zaleca się również płukanie jamy osierdziowej. Oczywiście podajemy dożylnie antybiotyki i możemy podać doosierdziowo trombolityki, ponieważ tutaj również mamy duże ryzyko zaciskającego zapalenia osierdzia jako powikłania takiego zapalenia ropnego.
Kolejną przyczyną zapalenia osierdzia jest niewydolność nerek i tutaj możemy mieć do czynienia z pacjentem, który jeszcze nie jest dializowany lub też dopiero rozpoczął swoje dializy. Możemy mieć zapalenie związane z dializami, no a zmiany zaciskające pojawiają się bardzo rzadko, co charakterystyczne dla tych pacjentów, oni rzadziej zgłaszają dolegliwości bólowe oraz nie mają zaburzeń w E K G. Postępowaniem z wyboru tak naprawdę jest albo rozpoczęcie dializy, jeżeli ten pacjent dializowany nie był, albo intensyfikacja dializ u tego pacjenta. Dopiero jeżeli takie leczenie jest nieskuteczne, to tak naprawdę można rozważyć włączenie leczenia przeciwzapalnego lekami, niesteroidowymi lekami przeciwzapalnymi oraz sterydami. Kolchicyna jest przeciwwskazana u pacjentów z ciężkim uszkodzeniem nerek. Nowsze informacje dotyczące zapalenia osierdzia w trakcie leczenia onkologicznego pochodzą z wytycznych z kardioonkologii z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale tak naprawdę tam również znajduje się jedynie jedna tabelka, która wspomina ten problem. No i w tej tabelce powołują się na nasze wytyczne z dwa tysiące piętnastego roku, że generalnie należy przestrzegać zaleceń z tych obowiązujących nadal wytycznych. Na to, na co należy zwrócić uwagę, to zapalenie osierdzia związane z stosowaniem inhibitorów punktów końcowych. Te inhibitory punktów końcowych zarówno powodują ciężkie zapalenie mięśnia sercowego, ale również zapalenie osierdzia. No i tak jak w zapaleniu mięśnia sercowego, wówczas należy stosować duże dawki sterydów i tak naprawdę i można stosować kolchicynę, tutaj również jest w klasie pierwszej. Jeżeli ten pacjent ma umiarkowaną bądź też dużą ilość płynu w worku osierdziowym, to zaleca się czasowe przerwanie takiego leczenia. No i zawsze należy przedyskutować inne metody terapeutyczne, onkologiczne dla takiego chorego. Jeżeli są, no to należy zmienić to leczenie. Kolejna kwestia, może też bardziej powszechna, to jest pozawałowe zapalenie osierdzia i mamy tutaj dwa typy. Wczesne pozawałowe zapalenie osierdzia, które rozwija się kilka dni po zawale mięśnia sercowego. Aktualnie występuje rzadko. Jest ono skutkiem albo opóźnionej reperfuzji, bądź też nieudanej angioplastyki wieńcowej. Na szczęście ma przebieg taki samoograniczający się. Dopiero jeżeli te objawy nie będą ustępować w ciągu kilku dni, w ciągu tygodnia, można rozważyć włączenie leczenia przeciwzapalnego. No i należy pamiętać o tym, że tego płynu w osierdziu jednak nie powinno być zbyt dużo. Jeżeli mamy powyżej dziesięciu milimetrów, to należy wykluczyć pęknięcie ściany mięśnia sercowego. No i druga forma to jest późne pozawałowe zapalenie osierdzia, czyli zespół Dresslera. To ono występuje do dwóch tygodni po zawale mięśnia sercowego, występuje bardzo rzadko. Uważa się, że ma tło immunologiczne, no i generalnie włączamy typowe leczenie.
I podsumowując sobie ostre zapalenie osierdzia, to należy pamiętać właśnie o tym czasie trwania leczenia. On powinien zależeć od stężenia C R P w surowicy i klinicznej odpowiedzi na leczenie. Jeżeli mamy przeciwwskazania lub też niepowodzenie po leczeniu kwasem acetylosalicylowym bądź też niesteroidowymi lekami przeciwzapalnymi i kolchicyną, wykluczyliśmy etiologię zakaźną lub też chory ma chorobę autoimmunologiczną, to wówczas należy rozważyć włączenie małych dawek kortykosteroidów. To jest około dwie dziesiąte do pół miligrama na kilogram na dobę prednizonu lub równoważników. Nie należy włączać kortykosteroidów w pierwszej linii leczenia. Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, to te wytyczne z dwa tysiące piętnastego roku e, mówiły, że należy poczekać do normalizacji stężenia C R P bądź oraz normalizacji badania echo i E K G, a jeżeli ktoś był sportowcem wyczynowym, to należy czekać co najmniej trzy miesiące. W dwa tysiące dwudziestym roku pojawiły się właśnie zalecenia dotyczące uprawiania sportu w chorobach sercowo-naczyniowych i tutaj troszeczkę skrócono ten czas do powrotu do pełnej aktywności, bo podały te wytyczne nam taki czas od trzydziestu dni, ale oczywiście zakładając, że ten pacjent w pełni wyzdrowiał. Co do rokowania, to rokowanie generalnie przy etiologii wirusowej bądź też e, takiej e, idiopatycznej jest dobre. Tamponada zdarza się rzadko, częściej w przebiegu choroby nowotworowej, gruźlicy bądź też zapalenia ropnego. Ryzyko zaciskającego zapalenia osierdzia jest niskie u pacjentów z wirusowym bądź też idiopatycznym zapaleniem osierdzia, umiarkowane, czyli do pięciu procent w chorobach autoimmunologicznych oraz nowotworowych i wysokie do trzydziestu procent w przypadku chorób bakteryjnych oraz ropnego zapalenia osierdzia. I co ważne, jeżeli nasz pacjent nie jest właściwie leczony, to do trzydziestu procent pacjentów, którzy nie byli lecze-, leczeni kolchicyną, ma postać nawrotową lub postać przetrwałą. Podanie kolchicyny zmniejsza o połowę liczbę nawrotów. No i teraz płynnie przejdziemy sobie do nawracającego zapalenia osierdzia. I tak jak już mówiłam na początku, to są pacjenci, którzy wydawało się, że wyzdrowieli, nie mieli objawów przez minimum cztery tygodnie, a następnie potwierdzono nawrót objawów i zapalenie osierdzia. No i co z tymi chorymi? Jeżeli mamy nawracające zapalenie osierdzia, to powinniśmy ponownie włączyć leczenie przeciwzapalne z kolchicyną, ograniczyć aktywność fizyczną. Leczeniem drugiego rzutu są kortykosteroidy, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nie były stosowane uprzednio. Jeżeli to nie działa, to następnie mamy silniejsze leczenie immunosupresyjne, czyli na przykład wlew immunoglobulin, czy też azatioprynę i w końcu leczenie czwartego rzutu, perikardiektomia. Wytyczne nie mówią nam, jak my długo mamy czekać z eskalacją naszego leczenia, więc to wszystko zależy generalnie od doświadczenia, stanu pacjenta i indywidualnych decyzji.
I tutaj, jeżeli chodzi o czas leczenia, jeżeli my już mamy nawrót, to generalnie dawkowanie leków jest takie samo, ale proszę zwrócić uwagę na czas trwania leczenia. Tutaj już tak naprawdę nie mamy sprecyzowanego tego istotnie, ale mamy tutaj podane tygodnie do miesiące, a kolchicyna przynajmniej sześć miesięcy, czyli to jest już naprawdę leczenie przewlekłe. No i co z naszymi sterydami? One dają bardzo szybką poprawę, pacjent się super poczuje, ale niestety przyczyniają się do przewlekania choroby i sprzyjają nawrotom, szczególnie jeżeli dawka wynosi powyżej dziesięciu miligramów na dobę. Jeżeli doszło nam do wznowy, to nie zwiększamy dawek sterydów oraz nie włączamy ich ponownie, jeżeli zostały już poprzednio odstawione. I to jest, myślę, że ważna informacja. E, oczywiście kortykosteroidy najbardziej są przydatne u pacjentów z chorobą autoimmunologiczną, ponieważ wówczas leczymy czy też łagodzimy chorobę podstawową, podstawową, która powoduje pojawianie nam się zapalenia e, osierdzia. Tutaj mamy w tabelce pokazany schemat zmniejszania dawki, bo oczywiście musi być to robione stopniowo. I podsumowując tą postać nawrotową, to to, co chciałam również podkreślić, że redukcję dawek leków rozpoczynamy wtedy, kiedy stężenie C R P wróciło już do normy. I nie wycofujemy wszystkich leków naraz, tylko robimy to oczywiście stopniowo. Jeżeli chodzi o powrót do aktywności fizycznej, to tutaj wytyczne są zgodne, czyli nadal czekamy do normalizacji C R P, ustąpienia wszystkich objawów, normalizacji E H, E K G. Jeżeli to był sportowiec wyczynowy, to czekamy przynajmniej trzy miesiące. Oczywiście możemy mieć sytuację, że razem z zapaleniem osierdzia mamy zajęcie mięśnia sercowego. I jeżeli mamy spełnione kryteria ostrego zapalenia osierdzia oraz wzrost stężenia C K M B bądź też troponiny, a w badaniu echokardiograficznym bądź też w rezonansie nie mamy nowych zmian ogniskowych oraz upośledzenia czynności lewej komory, to mamy wówczas mioperikarditis. Ten drugi człon nazwy mówi nam, która jednostka chorobowa dominuje. I jeżeli jednak mamy nieprawidłowości w echu bądź też w rezonansie, wówczas mamy perimiokarditis, czyli dominuje nam wówczas zapalenie mięśnia sercowego z zajęciem osierdzia. Jeżeli chodzi o leczenie mioperikarditis, czyli tej łagodniejszej postaci, to tutaj jest leczenie podobne, bo stosujemy leczenie niesteroidowymi lekami przeciwzapalnymi, kortykosteroidy jako leczenie drugiego rzutu, ale stosowanie kolchicyny stoi pod znakiem zapytania, bo nie ma silnych badań, które przemawiają za tym, że należy ją włączyć. To wydaje się, przynajmniej moim zdaniem, dość kontrowersyjne, jeżeli w sumie dominuje nam zapalenie osierdzia.
No i tak jak obiecałam na koniec, zaciskające zapalenie osierdzia, czyli powikłanie ostrego zapalenia osierdzia w krajach uprzemysłowionych w większości chorych wcześniej, większość chorych wcześniej przeszło ostre zapalenie osierdzia albo na tle idiopatycznym, albo po zakażeniu wirusowym. Ten odsetek wynika z tego, że po prostu tych zakażeń, tych zapaleń jest najwięcej, tak? Um, około jedenaście do trzydziestu siedmiu procent pacjentów to są chorzy po leczeniu kardiochirurgicznym, po radioterapii z chorobami tkanki łącznej, czy też po zakażeniach bakteryjnych. Wytyczne wyróżniają trzy postacie tej choroby. Możemy mieć przejściowe zmiany zaciskające i wówczas te zmiany dobrze reagują na empiryczne podawanie leków przeciwzapalnych i powinny te zmiany ustąpić po dwóch do trzech miesiącach. My raczej, jeżeli ten chory jest stabilny, stosujemy takie postępowanie wyczekujące. Następnie mamy wysiękowo zaciskające zapalenie osierdzia, czyli to są pacjenci, którzy mają zarówno zmiany zaciskające, jak i płyn w worku osierdziowym. No i punkcja, zobaczenie tego płynu nie zmniejsza nam ciśnienia w prawym przedsionku o pięćdziesiąt procent. I generalnie tutaj również stosujemy farmakoterapię i patrzymy, czy te zmiany nam się wycofają. No i w końcu przewlekłe zmiany zaciskające to są przetrwałe zmiany powyżej trzech do sześciu miesięcy. No i tutaj leczeniem z wyboru jest perikardiektomia, ale o tym jeszcze za chwilę powiem. Jeżeli chodzi o badania, to generalnie zaciskające zapalenie osierdzia powinno być różnicowane z kardiomiopatią restrykcyjną. Objawy generalnie będą podobne, bo będą to objawy niewydolności prawokomorowej. E K G też będzie dość podobne, ponieważ to będą zespoły Q R S o niskiej amplitudzie, może być często migotanie przedsionków. To, co nam różnicuje w prosty sposób tą jednostkę chorobową, to jest często badanie R T G klatki piersiowej, ponieważ u trzydziestu procent pacjentów z zaciskającym zapaleniem osierdzia będziemy mieli zwapnienia w rzucie osierdzia, oraz badanie echokardiograficzne, gdzie w zaciskającym zapaleniu osierdzia mamy falowanie przegrody, mamy czasami widoczne pogrubienie blaszek, często widzimy zwapnienia w tym osierdziu, mamy zmienność oddechową w napływie mitralnym. Jeżeli mamy pewne wątpliwości, to rozstrzygające może być cewnikowanie prawego serca, gdzie mamy tam wykazane równe wartości ciśnienia rozkurczowego w komorze prawej i lewej. I oczywiście inne przydatne badanie to jest tomografia komputerowa, zwykła tomografia serca bez kontrastu, gdzie często pięknie możemy uwidocznić właśnie te pogrubione, pogrubione zwapniałe osierdzie. No i właśnie co z tą perikardiektomią? Ona znajduje się w pierwszej klasie zaleceń, ale już w tekście możemy przeczytać, że generalnie to powinien być zabieg zarezerwowany dla pacjentów bardzo objawowych w klasie N H trzy i cztery. Tutaj mamy bardzo wysokie ryzyko okołooperacyjne, Do zgonu dochodzi do dwunastu procent pacjentów i tak naprawdę, jeżeli to jest pacjent z bardzo zaawansowaną chorobą, to on nie odniesie w ogóle korzyści z tego zabiegu, bo najczęściej nie będzie możliwości usunięcia całego worka osierdziowego. I na tym chciałabym zakończyć. Bardzo dziękuję.